Elo, dzisiaj gramy w Subway Surfers, bo Bambus pytał, czy zagramy kolejny raz, to zagramy. Y, dziękuję Bambus za pomysł. Dobra, ja ściszę może telefon. No i zobaczymy. Bambus, dzięki za pomysł. To był twój pomysł, żebyśmy zagrali jeszcze raz. Proszę, gramy jeszcze raz. A jakaś nowa mapka tutaj, no okej. Chyba była aktualizacja. No okej. Okay. Gramy sobie. Jakby co, możecie znać takiego mega tygrysa. Tak naprawdę to jest Szymon, to jest mój kuzyn. A więc no... Powiedzcie mu, że ja mam kanał na YouTube. Tu coś. No jak go znacie. A więc no. Wam to powiedziałem. No okej, no to gramy sobie. No okej. Totalne skupienie. Okej. O kurde! Z tym to ja już nie miałem szans. No okej. Okay. Dobra, gramy jeszcze raz. Bambus prosił, żebyśmy zagrali. No i, no i Bambus, pozdrawiam cię i całą twoją rodzinę. Ups, przepraszam. Problemy techniczne. To się wyklepie. Jadłem dwie zupy na obiad. A więc no, wiecie. A więc no. No. Mam nadzieję, że wam się spodoba. O, a ma butyk. Elo? Elo? Dobrze, że nic nie wyrąbałem. Jest wyraz ułożony. No okej, jest, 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 jest.
Ili? No okej. Dobra, dobra sobie w sumie radzę. No kurde, nie zebrałem mama butyk. Mama butyk jest mega kozackie. P P. Dobra, pójdźmy tędy. No ja! Jakie trole! Dobra, gramy jeszcze dwie rundki, no i koniec odcinka. To. Bambus. Jak będziesz chciał jeszcze jeden taki odcinek, to pisz pod tym odcinkiem z Brawl Starsa. Zrobię pewnie. Nie, mam nadzieję, Bambus. Jak Bambus mnie nie subskrybujesz, to ci dam bana na kanał. Kurde, tak się, się zgubiłem, że... Że kurde... Szedłem, no okej. Ale Bambus, naprawdę. Jak mnie nie subskrybujesz, a mnie oglądasz, to daję ci bana na kanał. Proste. To nie masz suba? Pan. A mnie oglądasz. Na mój kanał dostajesz. Dostajesz bana na mój kanał. Chociaż Freeze mnie nie będzie subskrybował, nie będzie oglądał komentarz, to nie dam mu bana, bo to jest przecież Freeze. Czuję się jak król. Czasami jestem w wosie, w portfelu nigdy nul. Nigdy nul. Nigdy nul. <laughs> Przepraszam, jakby co Freeze nie, po, nie ukradam ci piosenki, a tylko sobie śpiewam na odcinku. Mam bućka. No ja pierdzielę. Dobra. Dobra, zagramy jeszcze jedną rundkę. I ta rundka naprawdę będzie dobra. Bo ten film jest za krótki. pięć minut to za mało. Jak ze Stumble Guysa dzisiaj nagrałem parę minut temu, wbijajcie. To, to to było aż jedenaście minut. A więc no... Mm, okej.
Okej. Ta rundka będzie naprawdę długa. O kur... Okej. Okay. Po raz pierwszy się już tak szybko nie dadłem, Roberto. Double jump? O ja. Tylko taki słaby ten double jump. O, o! To jest już double jump. Rozumiem. Double jump mnie uratował. Gdybym nie trafił double jumpa, to już bym nie żył. Double jump! Double jump! Tak, double jump. Pamiętajcie. Double jump. Kurde. Okej, to żegnamy się, pa!